Teraz pytanie, czy ja mogę zagrać tak. Jak on mnie wybije, ja go wybiję i mam atak. Natomiast jak on mnie wybije tu, ja go biję tu, on musi zagrać tu, ja wybijam tu i po tym mam mata. Wydaje mi się, że to jest git.
You at the top of the mountain.
Ej, fajna partia, nie? Szkoda, że kurczę, nie mam mata długą roszadą. Jak się matuje roszadą? Tak? Ale to on ma tu ucieczkę. Kurde no, a on wie, że ja chcę zamatować roszadą. A jak ja zagram tak, to też jest lipa. Mogę tak zagrać i grożę tym matem? No to nie mat. Ale kurde, jaka pania, nie no poddał, co za